Witam Was serdecznie. Pokażę Wam dzisiaj kilka prostych ćwiczeń na oczy, które warto wykonywać, jeżeli chcecie poprawić swój wzrok. Mi na przykład one bardzo pomagają. Warto tutaj na samym początku wspomnieć, że są dwa sposoby patrzenia na to, jak, jak można leczyć oczy. Jeden jest bardziej pesymistyczny, zakłada, że oczy są nieuleczalne i że trzeba przepisywać okulary, coraz to mocniejsze, bo wada wzroku się pogłębia, więc na przykład po roku, czy nawet po kilku miesiącach trzeba zamienić okulary na mocniejsze i tak właściwie do końca życia. Drugi sposób jest bardziej optymistyczny, jestem jego zwolennikiem, a więc oczy są tak jak inne organy ciała i można je wyleczyć. Oczywiście wtedy trzeba wykonywać odpowiednie ćwiczenia, dietę czy relaksację, ale jest to możliwe. Warto też tutaj się zastanowić, dlaczego oczy się niszczą. Główną przyczyną jest stres i przyczyny psychosomatyczne. Często wady zaczynają się w wieku szkolnym, kiedy to dziecko musi się czegoś nauczyć, jest nastawione na cel, wtedy zaczyna się stresować, objawia się to podczas nauki, wzrok się napina, oczy za bardzo się przemęczają, no i wtedy pojawia się wada wzroku, która powoduje, że mm, wtedy jeszcze bardziej się napinają oczy, no i to tak się zapętla i oczy się psują. Do okularów warto też podejść jakby do kuli, kuli dla złamanej nogi. Jeżeli odstawimy kulę, to wtedy noga mm, bardziej się musi wysilać, ale w ten sposób wróci do swojego stanu poprzedniego, do pełni zdrowia. Jeżeli będziemy zmniejszać moc szkieł, a nawet odstawimy okulary, wykonując odpowiednie ćwiczenia, jest możliwe wyleczenie oczu, do czego Was zachęcam. Teraz przejdę do ćwiczeń. Pierwsze ćwiczenie jest to naświetlanie. Warto tutaj zmienić swój pogląd na światło, które jest uważane często za szkodliwe, ale wcale nie jest aż takie szkodliwe, a wręcz jest niezbędne, niezbędne do tego, aby widzieć prawidłowo. Światło słoneczne działa leczniczo na stany zapalne, a ciepło relaksuje i odpręża mięśnie oczu. Konie, które przebywały w kopalni i nie miały dostępu do światła dziennego, dziennego, traciły wzrok. Można wykonywać to ćwiczenie na słońcu, a jeżeli nie mamy dostępu akurat do słońca, to można sobie się tutaj wspomóc lampką. Będziemy zamykać oczy i naświetlać powieki, powoli obracając głową tak, aby naświetlić powieki ze wszystkich stron. Starajmy się odczuwać to ciepło, które rozchodzi się po powiekach i obserwować, jak rozluźniają się mięśnie. Wykonujemy to ćwiczenie przez około dwie minuty, czyli zapalamy lampkę I przy zamkniętych powiekach powoli obracamy głową w lewo i w prawo. Jest to bardzo przyjemne i odprężające dla oczu. Następnym ćwiczeniem jest ćwiczenie tybetańskie, które uspokaja system nerwowy i zapobiega wszelkim chorobom oczu. Polega ono na masażu oczu, którym będziemy masować zewnętrzną stroną kciuków. Będzie to wyglądało mniej więcej tak. Staramy się, aby masaż nie był za mocny, ale też nie był za lekki, aby rzeczywiście rozmasować sobie dobrze te powieki. Wtedy odczuwamy fizycznie, jak te oczy są przemęczone. Mm. Po minucie, dwóch można od razu sobie przejść do następnego ćwiczenia, jakim będzie palming. Ćwiczenie to polega na tym, aby na początku po-, pocieramy szybko dłoń o dłoń, a następnie układamy ręce w takie kubeczki i przykładamy, przykładamy do oczu, tak aby oczy znalazły się w środku dłoni. Przy otwartych oczach patrzymy, czy nie dociera do nas jakiekolwiek światło, czy mamy taką mm, jednolitą czerń właściwie. Jeżeli dociera do nas światło z zewnątrz, to staramy się poprawić układ dłoni, tak aby było, aby nie docierało to światło. Jeżeli jest ok, to zamykamy oczy i obserwujemy tą czerń. Czy pojawiają się może jakieś prążki kolorowe, jakieś światełka, paseczki, różne ruchy świateł. Obserwujemy to sobie. Czy ta czerń jest gdzieś szara, różne takie, takie niuanse. Tutaj warto się skupić na tym, aby nie wysilać się i na siłę nie chcieć zobaczyć jednolitej czerni, ale patrzeć po prostu to, co się dzieje i co widzimy. Ważna jest też sama świadomość oddechu podczas tego ćwiczenia. Już sama jego świadomość wpływa na to, że oddech się pogłębia i w ten sposób więcej tlenu dociera do oczu i oczy mogą się lepiej rozluźnić. Więc obserwujemy, obserwujemy to, co widzimy przy zamkniętych oczach, jednocześnie rozluźniając oczy. Po wykonaniu tego ćwiczenia przejdziemy do obrotów. Będziemy wykonywać duże koła oczami, najpierw osiem w prawo, a potem osiem w lewo. Starajmy się zataczać jak największe koła.
Ważne jest też, aby być świadomym podczas wykonywania tych obrotów, czyli jeżeli patrzymy w prawo, to patrzymy, co tam się rzeczywiście znajduje, a nie myślimy na przykład o dzisiejszym obiedzie. A więc bądźmy obecni w tej chwili i patrzmy na to, co, co pokazują nam nasze oczy. Jeżeli zrobimy już osiem obrotów w jedną i w drugą stronę, możemy zacząć teraz robić takie iksy, a właściwie klepsydry. Czyli najpierw patrzymy w prawą górę, potem w lewy dół, w prawy dół i w lewą górę. I tak powtarzamy. Warto też sobie tutaj połączyć to ćwiczenie z oddechem, czyli na przykład wdech, wydech, wdech, wydech. Powtarzamy osiem razy w jedną stronę, a potem zmieniamy kierunki. Czyli robimy teraz to ćwiczenie na odwrót. Ok, kolejną ważną rzeczą jest mruganie. To ćwiczenie będzie polegało na intensywnym mruganiu przez około minutę. Mruganie wzmacnia mięśnie oczu. Staramy się mrugać dość intensywnie. Mruganie jest bardzo ważne dla naszych oczu, ponieważ oczy są wtedy oczyszczane z różnych kurzu i drobinek, które się na nich osadzają, nawilżane, a także mają przez chwilę pasywny odpoczynek. Zdrowe oczy mrugają często. Jeżeli pracujemy przy komputerze albo czytamy, to pamiętajmy o tym, aby mrugać często, a nie gapić się, tylko żeby oczy też miały chwilę, no bardzo krótką, ale jednak chwilę tego odpoczynku. Innym ćwiczeniem jest zooming, które będziemy wykonywać jednym okiem. Zasłaniamy jedno oko. Warto to ćwiczenie wykonywać na przykład przy oknie, żeby mieć gdzieś też jakiś dalszy widok na coś bardziej odlegle, bardziej dalszego. Najpierw y, robiąc wdech, patrzymy na coś bliskiego, na przykład ramę okna czy kwiatek, a potem na coś bardziej odległego, jak chmurę czy dom. Zmieniamy te obiekty, czyli patrzymy sobie najpierw na coś bliskiego, potem dalekiego, potem znowu bliskiego, dalekiego i tak jednym okiem. Drugie w tym czasie jest otwarte. Jeżeli będziemy je zamykać, wtedy to pierwsze będzie się niepotrzebnie napinać. Więc jest otwarte, ale ma pasywny odpoczynek. I po wykonaniu osiem razy jednym okiem zmieniamy oko i wykonujemy to ćwiczenie drugim.
Na sam koniec będziemy powtarzać palming, czyli znowu podcieramy jedną dłoń o drugą i zasłaniamy oczy. Obserwujemy teraz, jak zmieniła się czerń, którą doświadczaliśmy wcześniej. Czy jest bardziej ciemniejsza, czy znowu pojawiają się te prążki, ile ich jest, jak to wszystko wygląda. Staramy się tego doświadczać. Można sobie też wizualizować, że poprawia się nasz wzrok, że po otwarciu oczu będziemy widzieć coraz lepiej i wyraźniej. I poczujmy, starajmy się odczuwać też to miejsce, gdzie mamy oczy, wtedy pojawi się tam delikatne mrowienie. Wykonujmy ten palming na sam koniec, tak przynajmniej przez minutę. To już są wszystkie ćwiczenia. Polecam wykonywać je raz albo dwa razy dziennie przynajmniej. Efekty są odczuwalne od razu. Zmęczenie oczu ustępuje od razu i napięcia są likwidowane bardzo szybko. A jeżeli będziemy systematyczni w tych ćwiczeniach, to niewątpliwie poprawi się nam wzrok. Ja te zmiany odczuwam i polecam Wam także wypróbować te ćwiczenia, ponieważ trwają krótko i efekty, które przynoszą, są warte tych kilku minut, aby poświęcić ten czas na te ćwiczenia. Niedługo postaram się wrzucić także ćwiczenia, jak prawidłowo czytać, aby nie napinały się oczy, a także porady na temat diety. Dlatego zapraszam do mojego bloga dbaj o ciało kropka p l i do zobaczenia. Dzięki.